Witam wszystkich serdecznie. Postanowiłem nagrać ten film, ponieważ w, w prywatnych wiadomościach często pojawia się pytanie, jak zabrać się za kupno zegara, jak zdobyć zegar, stary oczywiście, czym się kierować, skąd go w ogóle wziąć. I takie pytania, z takimi pytaniami często się do mnie zwracacie. Wbrew pozorom posiadanie starego zegara nie jest czymś nieosiągalnym, absolutnie nie. Nie jest to też taka, jego posiadanie nie jest związane z tym tylko, że po prostu się po kimś go odziedziczyło, no i się go ma od pokoleń w domu. Nie, stary zegar spokojnie można kupić na portalach internetowych czy gdzieś na starociach i śmiało, śmiało możecie się do mnie zwracać z pytaniami, chętnie doradzę co do wyboru zegara, jego rodzaju, jaki by do waszego pomieszczenia pasował, czy jaki po prostu wam się podoba, a ja bym wtedy doradził już szczegółowiej. Służę też pomocą, jeśli trzeba byłoby sprawdzić chociażby wstępnie jakiś zegar, który jest dostępny na jakichś aukcjach internetowych. Parę rzeczy można od razu oczywiście sprawdzić, wykluczyć jakieś podstawowe usterki, żeby spokojnie móc, móc zapłacić za niego i, i go kupić. Jedynym, jedyną obawą, jaka się może pojawić, no to w zależności od jego gabarytów, to jest oczywiście solidne spakowanie przez sprzedającego, bo wiadomo, zegary takie, jaki, akurat taki zegar, jaki byśmy chcieli, może się znajdować w, da-, w dalszym, oddalone od waszego miejsca zamieszkania. Na pewno w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach taki zegar, który otrzymacie, jeśli zdecydujecie się na kupno, będzie wymagał przynajmniej, przynajmniej jakichś regulacji, bo podczas podróży dzieje się z nim, dzieje się z nim bardzo dużo. Wiadomo, że kurierzy mają tych przesyłek multum w obecnych czasach, także nie, nie, nie rozpieszczają się nad, nad paczkami, ale bez obawy wszystko, wszystko można poprawić, naprawić i z powrotem wyregulować do stanu używalności. No chyba że zostanie zniszczony już jakoś dokumentnie, obudowa, połamie się, czy, czy coś takiego, ale to się raczej, raczej rzadko zdarza, no aczkolwiek tego wykluczyć nie można, no i takie ryzyko trzeba zawsze wziąć pod uwagę.
Także jeśli zamarzy Wam się posiadanie starego zegara, a nie wiecie się, jak zabrać się za jego szukanie, czy jaki by można było, jaki by Wam odpowiadał, to chętnie doradzę i się nie bójcie. Jeśli będzie potrzebna potem pomoc przy uruchomieniu, to, to zapraszam do kontaktu i, i na pewno pomogę. Także spełniajcie swoje marzenia o starych zegarach, a ja w razie czego tutaj jestem i będę czuwał nad ewentualnym zakupem. Pozdrawiam.